Witam, nazywam się Beata Passini. Jestem instruktorem jogi i zapraszam Cię dzisiaj na kolejną sesję wspomagającą uśmierzanie bólu głowy. Możesz traktować te ćwiczenia profilaktycznie, większość z nich w trakcie bólu. Tak, zapraszam. Będzie Ci potrzebna kostka do jogi bądź książka. Ustaw ją proszę po prostu na macie. Usiądziemy na niej w taki sposób, żeby objąć tę książkę stopami. Kostki dość mocno napierają na książkę. Łączymy kolana. Jeśli to jest możliwe, tutaj skórę z łydek możemy delikatnie odsunąć <clears throat> i usiąść na kostce. W taki sposób, żeby podwijać pod siebie biodra. Możesz sobie wyobrazić, że kość ogonowa przebija się przez matę. Czubek głowy wyciąga Twój kręgosłup. Tak, długi kręgosłup. Połóż dłonie swobodnie na uda, luźne barki, luźne łokcie. Możesz zamknąć oczy i skoncentrować całą swoją uwagę na wdechu i wydechu. Jeśli to możliwe, nie poprawiaj jeszcze, nie pogłębiaj, nie ulepszaj wdechu i wydechu. Po prostu zwróć uwagę na to, jaki jest. Oddech jest informacją z naszego ciała o tym, jak się mam, jak się czuję, co potrzebuje uwagi we mnie. Więc na razie tylko świadomie oglądaj, obserwuj swoje ciało. I wdech, i wydech. Z każdym wydechem luźne powieki, luźne skronie. Zwróć uwagę na kąciki ust i z wydechem rozluźnij je. Ok, ostatnie trzy wdechy i wydechy. Tym razem odrobinkę dłuższe, ale wciąż lekkie i naturalne. I kiedy już będziesz gotowy, gotowa, otwórz oczy i zaczniemy od okręgów głowy. Pomalutku, ale tak gęsto od środka. Poczuj, gdzie ten ruch się zaczyna.
I wdech. I długi wydech. Jeśli czujesz ból w trakcie wykonywania tego ćwiczenia, możesz znacznie zwolnić ten ruch i znacznie pogłębić swój oddech. Wyobraź sobie, że wdech wprowadzasz aż do czubka swojej głowy i w drugą stronę. A z wydechem wyobraź sobie, jak od czubka twojej głowy aż do pleców rozluźniają się twoje mięśnie. I wydech, broda do mostka. I jeszcze wdech. I z wydechem dokończ pomalutku ruch i głowa wraca do centrum. Tak, wydłuż czubkiem głowy kręgosłup. I przechylamy głowę w jedną stronę. Może to być prawe ucho do prawego barku. Ja robię lustrzane odbicie. Zanim przejdziemy dalej, bardzo czujnie i bardzo delikatnie łopatki do siebie, barki na dół. Zwróć uwagę, jak już w tym momencie rozciąga się to miejsce Twojego ciała, tutaj. Poczujesz już ten mięsień, zaczyna pracować. Jeśli to jest komfortowe, możesz delikatnie odsunąć ten bark do tyłu. Połóż teraz rękę na górze po prostu swojej głowy. Bez mocnego docisku, a przeciwną rękę tak, otwieramy wnętrze dłoni skierowane do góry i z wydechem barki odsuń od uszu. Luźna twarz i oddychaj. Długi wdech, poczuj, jak rozciąga się Twoja szyja. Tak, palce dłoni w jedną stronę, czubek głowy w przeciwną. Proszę, bądź dla siebie bardzo czujny i delikatny. Wdech i z wydechem najpierw wraca ta wyciągnięta ręka. Głowa do centrum. Wydłuż czubek głowy.
Tak, i pomalutku na drugą stronę. I znowu to samo, bardzo czujnie, łopatki do siebie. Ten bark też delikatnie do tyłu i na dół. Poczujesz prawdopodobnie już, jak ten mięsień zaczyna rozciągać się. Teraz szczególnie oddychaj głęboko i z wydechem poczuj rozluźnienie. Dokładamy rękę na głowie. Bez docisku tej ręki, bardzo delikatnie. I drugą rękę również wyciągamy do boku, wnętrze dłoni skierowane do góry. I oddychaj. Pamiętaj, że biodra są delikatnie pod siebie zrotowane. Długi wdech, długi wydech, luźne barki opadają w stronę maty. Jeszcze chwileczkę, ostatni długi wdech. Z wydechem odkładamy najpierw tę rękę z tyłu, prostujemy głowę, odkładamy obie ręce na kolana. Jeśli czujesz ból stóp bądź kolan w tej pozycji, zawsze możesz usiąść na krześle albo usiąść po turecku w tej pozycji. Jeśli to jest dla Ciebie w porządku, zostańmy jeszcze troszeczkę. Nawet jak te stopy rozciągają się i czujesz lekki dyskomfort, jeśli to jest możliwe, zostań w tej pozycji, Twoje stopy również się rozciągają. I przechodzimy dalej. Prostujemy kręgosłup, otwórz klatkę piersiową. Z wdechem otwieramy ręce szeroko. Długi wdech. Tak, jeśli byłaś kiedyś w górach albo nad morzem, to to jest właśnie taki wdech pełen powietrza. I z wydechem spójrz, lewa ręka jest w górze, a prawa w dole. Przytulamy swoje ciało. Przytulamy ciało, tak, aż do łopatek. Rolujemy kręgosłup jak koty.
I głowa w dół, broda do mostka. Tak, otulamy swoje własne ciało. Rozciągamy kark. Poczuj swoje dłonie na swoim ciele. Dość mocny jest to dotyk. I oddychaj jeszcze chwilkę. Tak, broda do mostka. Wdech do samego czubka głowy. I wydech. I z wdechem prostujemy kręgosłup i otwieramy ręce.
Z wydechem, tym razem prawa ręka jest na górze, lewa na dole. I otulamy swoje ciało. Barki w dół. Tak. Rolujemy kręgosłup znowu jak kotek. Przytulamy własne ciało. Oddychaj szczególnie z uważnością na swój kark. Rozluźniamy mięśnie karku. Głowa luźno wisi, ciało otulone własnymi przedramionami. I teraz kilka razy powtórzymy ten ruch. Wdech. I z wydechem lewa ręka na górze. Długi wydech aż do końca. I od razu z wdechem otwieramy klatkę piersiową. I z wydechem prawa ręka na górze otula ciało. I jeszcze raz wdech. I wydech. I jeszcze wdech. I wydech. Ok. Wracamy do centrum. Teraz jeszcze połóżmy palce na barki. I z wydechem do góry łokcie, barki na dół, łopatki do siebie. I zamykamy. Łokcie dotykają siebie. I wdech, otwieramy klatkę piersiową. Z wydechem łokcie do siebie. Jeszcze jeden wdech. Wydech. I w drugą stronę. Teraz wdech, łokcie dotykają siebie, góra. I wydech, otwórz klatkę piersiową. I wdech. I wydech. Ostatni raz, gęsty, szeroki ruch. I z wydechem opuszczamy ręce, broda do mostka. I jeszcze zostań tak na jeden długi wdech. I z wydechem puszczamy napięcia w karku, między łopatkami. Poczuj to miejsce. Ok.
Delikatnie przesuńmy się na bok, wyciągamy książkę bądź kostkę i usiądziemy w takiej pozycji. Tak, na pośladkach, ciężar ciała równomiernie rozłożony na oba pośladki. Spróbuj proszę zwrócić uwagę, żeby całe stopy dotykały maty. Szczególnie te miejsca Twojej stóp, wewnętrzne części.
Dłonie kładziemy tak lekko pod kolanami. Prosty kręgosłup, czubek głowy wyciąga ciało. Z wydechem pępek przytula się do górnych ud. Wdech. Spójrz do góry i z wydechem proste łokcie i znowu broda do mostka. Zobacz kręgosłup, jak całkowicie rotuje się. Przepraszam, roluje się jak kot. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I jeszcze wdech. I wydech. I wracamy do centrum. Spróbujemy jeszcze raz w klęku podpartym stanąć. Jeszcze raz mam na myśli, tak jak na poprzedniej sesji robiliśmy asanę w tej pozycji, teraz zrobimy podobną, ale troszeczkę inną. Uruchomimy do pracy inne części górnych barków. Zwróć uwagę, żeby bark był nad nadgarstkiem, a biodra nad kolanami. Podwijamy palce stóp. Z wydechem podnieś prawą rękę. Spójrz w kierunku prawej ręki do samej góry. Długi wdech i z wydechem odkładamy dłoń prawej ręki na lewe udo. Sprawdź, czy jest to możliwe. Jeśli nie, spokojnie możesz tę rękę trzymać wyżej z intencją sięgania palcami w stronę lewego uda. Spójrz w górę. Poczuj swój prawy bark. Poczuj, jak otwiera się okolica Twojego prawego barku aż do szyi. Długi wdech i z wydechem wracamy pomału. Ręka najpierw w górę i odkładamy ją na matę. Tak. Tak. I druga strona. Podnosimy lewą rękę. Długi wdech z wydechem odkładamy tę dłoń możliwie głęboko. Tutaj, jeśli zahacza aż o prawe udo, wewnętrzną jego część, to wspaniale. Jeśli nie, nie ma żadnego problemu. Chodzi o pracę Twojego lewego barku. Spójrz w górę.
I oddychaj. Poczuj wewnętrzną tą część z przodu twojego lewego barku. Długa szyja. Ok, z wydechem. Ręka w górę. Odkładamy rękę. Zrobimy teraz taki masaż, automasaż swojego karku, również głowy. Ustaw dość mocne ręce na macie, całe przyklejone do maty. Kładziemy czoło mniej więcej pomiędzy dłońmi albo troszeczkę może wyjść przed palce. Ugnij sobie łokcie, poczuj, że ciało spoczywa na dwóch silnych rękach. Ugięte łokcie. I pomału zacznij okręgi głową. Daj sobie chwilkę czasu, żeby znaleźć taki rodzaj ruchu, w którym naprawdę nie biorą udziału żadne mięśnie w Twoim karku. To może być malutki ruch. Cały ciężar ciała jest na dłoniach. Tak, spójrz tutaj, jaka jest długa szyja. I oddychaj. Bardzo ważne, że ciężar ciała jest na silnych rękach. Wtedy głowa, o, może aż tam do końca. Poczuj to. Jak w tym momencie całe moje plecy relaksują się. Szeroki ruch, duże koła. Takie jak masz ochotę. Okej. I łączymy palce stóp. Przesuwamy pośladki w kierunku pięt. Delikatnie możesz rozszerzyć kolana, żeby brzuch przesunął się między uda i wyciągamy dłonie do przodu. W pozycji dziecka odpoczywamy. Czoło luźniutko leży na macie. Długi kręgosłup, kość ogonowa z każdym wydechem przesuwa się coraz bliżej pięt. Koniuszki palców z każdym wydechem przesuwają nasze ciało, wydłużają w swoją stronę. I jeszcze jeden długi wdech i długi wydech. Tak, z wydechem dłonie w kierunku ciała, podnoszą ciało. Jeśli to możliwe, zwróć uwagę, żeby głowa podnosiła się zawsze ostatnia. Z wydechem czubek głowy wyciąga ciało do góry. W ten sposób podnosimy nasz tułów. Na koniec usiądź jeszcze po turecku.
Bardzo prościutkie ćwiczenie, ale często przypomina nam o niesamowicie leczniczym działaniu naszego własnego dotyku. Też nasza uważność zawsze podąża za dotykiem, więc wykorzystamy to w tak prostym ćwiczeniu, żeby przy luźnych barkach, luźniutko, po tych wszystkich ćwiczeniach, położyć po prostu koniuszki palców tutaj na czubku głowy i najprostszym takim własnym masażem podotykać swojej głowy. Pamiętaj proszę, że jest to bardzo ściśle związane z Twoim oddechem. Długi wdech aż do czubka głowy i długi wydech. Tak, zejdź teraz palcami do tego miejsca tutaj na samym dole, to jest potylica. Też ból często bierze się z tego miejsca. I wystarczy, że dotkniesz tego miejsca dość mocno. Zwróć uwagę na dotyk, na jakość tego dotyku. I weź wdech i wydech. Ok. Ręce luźniutko, wnętrza dłoni mogą być skierowane do góry. Możesz jeszcze zamknąć oczy. I ostatni raz z wydechem wyobraź sobie, jak od czubka głowy przez całe Twoje ciało, aż do kości ogonowej. Wszystkie Twoje mięśnie są zrelaksowane. Ok. Otwórz oczy. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze ćwiczenia i zapraszam Cię na kolejną sesję, na której pokażę Ci jeszcze inne ćwiczenia, które bardzo relaksują kark, górne plecy. Zajmiemy się również tym mięśniem mostkowo-obojczykowo-sutkowym, którego odpowiedni masaż też pozwoli Ci uśmierzyć ból. Zapraszam serdecznie. Dziękuję.